Witam Was serdecznie, moi drodzy, przy mikrofonie Kuba i dzisiaj pomówimy sobie krótko o przygotowaniach do Holokaustu. W poprzednim filmie mówiłem Wam o korzeniach Holokaustu, jakie trzy główne przyczyny legły pod, właśnie pod zagładą. Natomiast dzisiaj przyjrzymy się procesowi, jaki przeszły Niemcy wszystkim przygotowaniom, zmianom w prawie, stopniowej zmianie świadomości i wreszcie pierwszym rozwiązaniom technicznym, które zostały zastosowane właśnie przy mordowaniu Żydów. Zaczynamy. Kiedy mówimy o zagładzie, zwykle jako początek podaje się konferencję w Wannsee ze stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku, ale w zasadzie wszystko zaczęło się na długo jeszcze przed wybuchem wojny od odczłowieczania i zohydzania Żydów. Prym wiodły w tym gazety takie jak Der Stürmer czy, te, czy też Das Schwarze Korps. Do tego dochodziły też filmy takie jak Der ewige Jude. Stopniowo narastała niechęć, potem wrogość, wreszcie nienawiść rozlała się po kraju. Wraz z postępującą niechęcią pojawiały się nowe ustawy zmieniające obowiązujące prawo i kiedy ten etap się zakończył, przygotowywano rozwiązania, nazwijmy to właśnie techniczne, czyli przestano pytać, czy zabijać, a zaczęto szukać odpowiedzi na pytanie, jak to zrobić. Jak mówiłem poprzednim razem, w programie N S D A P antysemityzm był od początku. Po zdobyciu władzy przez Hitlera zaczęły się zmiany. Byli tacy, którzy cieszyli się i krzyczeli, że spod ich noży będzie tryskać żydowska krew. Pojawiły się akty dyskryminacji Żydów, jak wręczanie im biletu w jedną stronę do Palestyny. Ludzie zaczęli się od nich odwracać, czasem rzucać kamieniami, pluć. Bez wątpienia część z tych ludzi dostosowała się do oczekiwań reżimu, inni autentycznie w to wierzyli i w końcu mogli dać upust swoim pragnieniom. Po wyborach marcowych z tysiąc dziewięćset trzydziestego trzeciego roku Hitler dostał ustawę o pełnomocnictwach, na której bardzo mu zależało, ponieważ w zasadzie pozwalała mu rządzić bez parlamentu. Stała się ona podstawą prawną dyktatury. Po jej przyjęciu Hitler wezwał narodowych socjalistów do bojkotu żydowskich przedsiębiorstw i sklepów. Bojkot ten został zaplanowany na pierwszego kwietnia. W odpowiedzi pojawiły się pierwsze protesty ludności żydowskiej, choć robić nic i być oskarżonymi o bierność czy pozostawienie braci na pastwę losu, czy robić coś i dać tym samym dowód na międzynarodową współpracę Żydów i ryzykować tym samym jeszcze silniejsze ataki w Niemczech. Politycy nazistowscy chcieli udowodnić, że sytuacja Żydów w Niemczech zależy od reakcji innych krajów.
Goebbels dążył do stworzenia konstruktu myślowego: atak nazistów na niemieckich Żydów jest samoobroną przed atakami Żydów z zagranicy. Wraz z kolejnymi aktami przemocy i szykan zaczęła się fala emigracji. W pierwszym roku rządów nazistów wyjechało prawie czterdzieści tysięcy osób. Trzeba tu dodać, że władza bardzo korzystała na tym procederze, ponieważ ściśle określano, ile i czego można ze sobą zabrać. Bojkot z pierwszego kwietnia okazał się być wątpliwym sukcesem, przede wszystkim dlatego, że nie było masowego dla niego poparcia. Byli tacy, którzy się zastosowali, ale równie często, o ile nie częściej, ludzie zwyczajnie ignorowali S A-manów i po prostu robili zakupy. Wyniki akcji były na tyle nieza-, niezadowalające, że taki usankcjonowany państwowo bojkot już się nie powtórzył. Hitler zwrócił się zatem w stronę zmian w prawie. Jeszcze w kwietniu tysiąc dziewięćset trzydziestego trzeciego roku została przyjęta ustawa, która nakazała wyrzucić niearyjskich urzędników, ale z pewnymi wyjątkami, jak na przykład lekarzy. Podobna ustawa zakazała niearyjskim prawnikom praktyki. Na wniosek Hindenburga złagodzono zapis, pozwalając zachować posadę tym, którzy walczyli lub utracili bliskich w czasie wojny. Dzięki temu wielu prawników zachowało swoje stanowiska. Pod koniec miesiąca, czy pod koniec kwietnia, ograniczono ustawowo liczbę żydowskich uczniów i studentów w państwowych placówkach. Niedługo po dojściu do władzy w Dachau, niedaleko Monachium, naziści powołali do życia pierwszy obóz koncentracyjny. W oficjalnej retoryce był on więzieniem, ale praktyka była daleka od szumnych zapowiedzi. Obóz stał się miejscem częstokroć bezterminowego przetrzymywania przeciwników politycznych. Ludzie nie znali terminu końca wyroku, ale i tak najgorsze, że trafiało się tam bez wyroku, zanim popełniono przestępstwo. Innymi słowy, zamykano ludzi prewencyjnie. Trafiający tam Żydzi byli szykanowani i bici na każdym kroku i kary zależały w zasadzie od widzimisię i inwencji strażników. Trzeba też tutaj dodać, że naziści z istnieniem obozu wcale się nie kryli. Mówiły o nim artykuły w Manchester Guardian czy wspomnienia jak Juda Fereke, ein Rabbiner in Konzentrationslager im Mörderlager Dachau. Dachau szybko został przekształcony w obóz wzorcowy i szkoleniowy. To przez niego przeszedł między innymi Rudolf Höss, czyli twórca i pierwszy komendant Auschwitz. To w tym obozie wpajano strażnikom zasady, które później przeszły do standardowego szkolenia w innych obozach. Tu także powstała funkcja kapo, czyli więźnia funkcyjnego. Miał on przede wszystkim pilnować współwięźniów i nadzorować ich, ale też wymierzać kary.
Z czasem system obozów się rozrósł i stał się jednym z najbardziej ponurych symboli Holokaustu. Po pierwszej fali tak zwanego wyrównywania rachunków Hitler starał się przekonać wszystkich, że kraj, jakkolwiek to brzmi, normalnieje. Kazał nawet wypuścić większość więźniów z obozów. W dalszym ciągu jednak naciskał Żydów, by ci wyjechali. Były jednak dwie przeszkody. Pierwszą było pragnienie nazistów, by przed wyjazdem zrabować majątek żydowski, a drugą kłopot ze znalezieniem kraju, który byłby gotowy tych Żydów przyjąć. Jedną z prób wyjścia z tego impasu było podpisane dwudziestego piątego sierpnia tysiąc dziewięćset trzydziestego trzeciego roku, zaledwie siedem miesięcy po dojściu Hitlera do władzy, porozumienie Haavara. Polegało ono na tym, że Żydzi niemieccy za swoje środki będą kupowali niemiecki sprzęt, przede wszystkim rolniczy, który następnie zostanie wyeksportowany do Palestyny. Żydzi wyjadą z Niemiec, nie posiadając niemal żadnych pieniędzy, a po przybyciu do Palestyny otrzymają zwrot kosztu niemieckich towarów, które wówczas będą już sprzedane firmom w Palestynie. Korzyści czerpały z tego niemieckie firmy, ponieważ nie tylko eksportowały swoje produkty, ale zyskiwały dewizy na sprzedaż części zamiennych do swojego sprzętu. Korzystali także emigrujący do Palestyny niemieccy Żydzi, ponieważ mogli ocalić część majątku. U wielu Żydów to porozumienie wywołało wściekłość, bo okazało się, że organizacje żydowskie i naziści mogą współpracować. We wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego piątego roku podczas zjazdu w Norymberdze uchwalono nowe ustawy, które ogólnie znane są jako ustawy norymberskie. Pierwsza zakazywała kontaktów seksualnych Żydów i nieżydów, druga pozbawiała Żydów obywatelstwa niemieckiego, trzecia zmieniała status flagi ze swastyką. I o ile trzecia jest w miarę klarowna, o tyle dwie pozostałe już nie. Ustawy pisane były na szybko i były całkowicie pozbawione sensu. Już abstrahując od sensu antysemickiej polityki nazistowskiej, ustawy nie precyzowały, kto jest Żydem. Policja i nie tylko dostały uprawnienia na sprawdzenie, kto i z kim uprawia seks, ale absolutnie nie było powiedziane, kto to jest Żyd. Mówiło się w ustawach o krwi niemieckiej i krwi żydowskiej, ale bardzo szybko zdano sobie sprawę, że jest to absolutnie nie do odróżnienia. Zatem prawo było nieegzekwowalne. Dopiero dwa miesiące później doprecyzowano, że Żydem jest ten, kto miał troje pełnoprawnych dziadków żydowskich. Pełnoprawny to znaczy, że należał do żydowskiej wspólnoty religijnej. No i tu znowu wyszedł spory zgrzyt, ponieważ na podstawie tych samych kryteriów jedna osoba została zakwalifikowana do Żydów, druga do nieżydów. No bo to, że był członkiem wspólnoty, nie znaczyło, że chodził do synagogi, więc był niepraktykujący, więc ci, którzy praktykowali, po prostu nie było jasnych, klarownych nie, zasad. Problem dotyczył też dzieci z mieszanych małżeństw.
Chaos był nieprawdopodobny. Każda kolejna próba ogarnięcia tego przez urzędników tylko potęgowała zamieszanie. Przez kolejne lata sytuacja Żydów wciąż była bardzo trudna. Naciskano na nich, by wyjeżdżali, szykanowano ich, bito. Gwałtowna radykalizacja nastąpiła po Anschlussie. Zaraz po zajęciu Austrii zaczęto wyrzucać Żydów z ich mieszkań, rabować ich dobra. Wielu Żydów popełniło samobójstwa. Nakazano im także zmazywać napis Austria z murów i ulic. Napis ten był elementem kampanii referendalnej poprzedniego premiera, czyli Schuschnigga. Anschluss pokazał jeszcze jedną bardzo ważną z punktu widzenia efektywności kwestię. Naziści zrozumieli, że aby skutecznie walczyć z ludźmi, należy najpierw zniszczyć państwo i jego instytucje. Jeżeli nie ma państwa, jeżeli nie ma władz, nie ma opieki i nie ma się kto za konkretnym człowiekiem wstawić. W czerwcu tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku podczas szeroko zakrojonej akcji skierowanej przeciw elementowi aspołecznemu, tak zwanemu, aresztowano Żydów, którzy byli wcześniej skazani na co najmniej miesiąc więzienia. Zatrzymano około dwóch tysięcy osób i trafiły one do Buchenwaldu. Wydano szereg kolejnych antysemickich przepisów, które zamykały cały szereg zawodów dla Żydów. Wydano też zarządzenie, że jeśli Żyd nie ma imienia określanego jako żydowskie, to ma, jeśli jest mężczyzną, przyjąć imię Izrael, a jeśli kobietą, Sara. Zakazano żydowskim lekarzom leczenia aryjskich pacjentów. Trwała aryzacja, tak zwana aryzacja żydowskich przedsiębiorstw. Kierowano się przeciw kolejnym grupom, które hitlerowcy uznawali za wrogów, homoseksualistów, świadków Jehowy, Romów. Celem głównym były przygotowania wojenne i jednym z elementów przygotowań było pozbycie się wrogów wewnętrznych. Hitler chciał pozbyć się Żydów, ale nie było kraju, który by ich przyjął. Co najdobitniej pokazała konferencja w Evian we Francji z lipca tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku. W swoich pomysłach i zapędach przesiedleńczych Niemcy szukali miejsca, do którego mogliby przenieść Żydów. Jednym z nich był Madagaskar. dziewiątego listopada tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku do Berlina dotarła wieść o śmierci dyplomaty niemieckiego w Paryżu. Zginął z ręki młodego Żyda i ta śmierć stała się pretekstem do tak zwanej Nocy Kryształowej. Nazwa ta została nadana przez nazistów i ma podłoże prześmiewcze. W trakcie pogromu zamordowano do dzisiaj nieustaloną liczbę osób, zniszczono mienie żydowskie o olbrzymiej wartości, jednak przyniósł atak skutki zupełnie inne niż zakładała władza. Większość Niemców współczuła i starała się pomagać Żydom, a nie odcięła się od nich. Kilka dni po Kristallnacht w Berlinie odbyła się konferencja, podczas której omawiano dalsze restrykcje wobec Żydów. To w jej trakcie Heydrich zaproponował, by Żydzi nosili na ubraniach specjalne oznaczenia. W styczniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku w trakcie przemówienia do Reichstagu Hitler wygłosił swoją koszmarną zapowiedź.
Jeśli międzynarodowej żydowskiej finansjerze w Europie i poza nią uda się pogrążyć ludzkość w następnej wojnie światowej, to jej skutkiem będzie nie bolszewizacja ziemi i zwycięstwo żydowska, ale unicestwienie rasy żydowskiej w Europie. Kilka dni po zakończeniu działań wojennych podbite tereny Polski zostały podzielone i jedna część została wcielona do Rzeszy, druga przekształcona w tak zwane generalne gubernatorstwo. G G z jednej strony było rezerwuarem siły roboczej, a z drugiej śmietnikiem narodowościowym. Do G G kierowano tysiącami Polaków i Żydów z terenów wcielonych do Rzeszy, wysiedlano ich, by zrobić miejsce dla Niemców przybywających z terenów zajętych przez Związek Radziecki. Długo się zastanawiano, co zrobić z Żydami i w końcu pojawił się pomysł, by w Nisku koło Lublina utworzyć kolonię żydowską. Przeniesienie Żydów nie do innego państwa, a na najodleglejsze rubieże Rzeszy było pomysłem Eichmanna. Skierowano tam tysiące osób, które po prostu zostały wyrzucone z pociągów bez pracy, bez jedzenia, bez domu. Akcja bardzo szybko okazała się niewypałem, gdyż jednocześnie sprowadzano Niemców i wysiedlano Polaków, więc podjęto decyzję o rozproszeniu Żydów do gett. Nie mieli już trafiać do jednego miejsca, a do wielu. Jeszcze przed wojną Heydrich stwierdził, że getta są bez sensu, bo nie da się ich kontrolować. Jednak w czasie wojny, kiedy przestrzeń była kluczowa, zamknięte dzielnice tylko dla Żydów stały się faktem. Stłoczeni w nich Żydzi mieli pracować i oczekiwać na deportację. Na kolejnych obszarach G G nakazywano Żydom noszenie opasek z gwiazdą Dawida, chcąc ich napiętnować i odseparować od innych ludzi. W wielu miejscach istniejące przed wojną gminy lub samorządy żydowskie zostały przekształcone w Judenraty, których głównym zadaniem było wykonywanie poleceń niemieckich. Na początku tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku Heydrich dostał polecenie opracowania planu ostatecznego rozwiązania kwestii żydowskiej, co w tamtym jeszcze momencie nie oznaczało wymordowania, a wysiedlenie do miejsca, co prawda jeszcze nieustalonego. Brano pod uwagę najdalsze rejony Rzeszy na wschodzie, Madagaskar czy nawet Syberię. Pojawiały się też pomysły masowej i przymusowej sterylizacji przy użyciu promieni rentgenowskich. W ciągu kilku miesięcy narodziły się pomysły przekute następnie w plan, który zaczęto na masową skalę realizować. Wspomniałem w poprzednim filmie, że jednym z korzeni zagłady była eugenika. Hitler postawił sobie za cel przebudowę genetyczną narodu niemieckiego. Pół roku po dojściu do władzy podpisał ustawę nakazującą sterylizację osób cierpiących na wskazane choroby. Pozwalała ona też na sterylizację dzieci, jeśli któreś z rodziców cierpiało na którąś z nich. To, że pewne choroby nie są dziedziczne, nie miało znaczenia.
Cele były dwa. Wzmocnienie puli genowej przez eliminację słabych i możliwość przeniesienia pieniędzy, które szły na utrzymanie chorych na inny cel. Następstwem przymusowej sterylizacji była przymusowa eutanazja. Zaczęła się najprawdopodobniej jeszcze w lipcu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Kilka miesięcy wcześniej dotarła do Hitlera prośba wystosowana przez ojca niepełnosprawnego dziecka. Jest to tak zwane dziecko Kretschmara. W liście ojciec prosił o zgodę na eutanazję, ponieważ dziecko urodziło się bez przedramienia, ze zdeformowaną stopą i upośledzeniem umysłowym. Sprawie miał się przyjrzeć lekarz Führera i zaaranżować zabójstwo, jeśli informacje okazałyby się prawdziwe. W kolejnym miesiącu, czyli sierpniu, położne dostały polecenie, by informować o narodzinach niepełnosprawnych dzieci. Każde zawiadomienie trafiało do komisji lekarskiej, która decydowała, czy dziecko ma żyć, czy być wysłane do specjalnego ośrodka i tam zamordowane. Oficjalnie kierowano dzieci na szczepienia, w rzeczywistości wstrzykiwano im śmiertelne dawki morfiny i barbituranów lub barbituranów. Kiedy opracowano zasadę mordowania dzieci, postanowiono tak samo potraktować niepełnosprawnych dorosłych. Nie zostało stworzone prawo, a większość ludzi nie miała o tym procederze wiedzieć, mimo tego lekarze poddali się poleceniom. W październiku tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku odbyło się specjalne spotkanie Hitlera z medykami przychylnymi jego pomysłom. Dyskutowano, jak należy zamordować niepełnosprawnych i kto ma zginąć. Stworzono listę placówek, gdzie leczono chorych psychicznie i poddano ich tak zwanej walidacji. Mogli przeżyć, jeśli byli w stanie wykonywać użyteczną pracę. Jeśli nie, czekała ich śmierć. Tak zaczęła się akcja T cztery od adresu głównego ośrodka w Berlinie przy Tiergartenstrasse cztery. W jej ramach skazano na śmierć około siedemdziesięciu tysięcy ludzi, a sposobów na ich uśmiercenie było kilka. Na terenach włączonych do Rzeszy po kampanii wrześniowej niepełnosprawnych wywożono do lasów, gdzie zostali zastrzeleni. Inną metodą był tlenek węgla. W styczniu kolejnego roku, czyli czterdziestego, opracowane zostało coś, co stało się później jednym z najbardziej osławionych symboli komór gazowych w Birkenau. Prysznice, z których wydobywał się trujący gaz. Niektórzy lekarze biorący udział w akcji T cztery później brało bezpośredni udział w Holokauście. W ramach akcji wielu pacjentów zostało zastrzelonych, używano także mobilnych komór gazowych, czyli odpowiednio przerobionych ciężarówek, w których nieszczęśnicy byli mordowani spalinami lub czadem. Budowano też pierwsze stacjonarne komory, Fort siódmy w Poznaniu na przykład.
W czterdziestym roku niemiecki duchowny Van Galen podczas kazania powiedział zebranym wiernym o mordach, więc na pewien czas je wstrzymano. W kolejnym roku jednak zaczęto znów zabijać, tym razem głodem. Ile ofiar pochłonęła akcja T cztery, do dzisiaj nie udało się ustalić. Przyjmuje się, że ostatni chłopiec zamordowany w jej ramach zginął kilka tygodni po kapitulacji Rzeszy. Wraz z Wehrmachtem do Polski we wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku weszły powołane przez Reinharda Heydricha Einsatzgruppen. Zostały one powołane do życia trzydziestego pierwszego lipca tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku zgodnie z rozkazem zadaniem specjalnych oddziałów operacyjnych Policji Bezpieczeństwa, bo tak brzmiała ich pełna nazwa, jest zwalczanie wszelkich elementów wrogich Rzeszy i antyniemieckich w kraju nieprzyjacielskim na tyłach walczących wojsk. Innymi słowy, ich celem była walka z elementem wrogim Rzeszy, który jednak nie był jasno zdefiniowany. Pozwalało to na dużą swobodę interpretacji. Atakowano przedstawicieli inteligencji, urzędników, ale też uczestników powstań śląskich czy powstania wielkopolskiego. To właśnie Einsatzgruppen przeprowadziły Intelligenzaktion, akcję Tannenberg czy akcję A B. W różnych częściach zajętego kraju dokonywano masowych aresztowań, mordów czy wywózek do obozów koncentracyjnych. Najczęściej Żydzi ginęli nie ze względów religijnych, ale byli uznawani za element niepewny politycznie i jako taki należało ich wyeliminować. Z czasem nadzór nad polityką eksterminacyjną został przeniesiony do gestii S S. Einsatzgruppen, można powiedzieć, powróciły w tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku. W czerwcu tego roku w miejscowości Pretzsch, niedaleko Berlina, zorganizowano kurs dla S S-manów. Objaśniono im na nowo zadania: pacyfikacja zaplecza frontu, tłumienie oporu na zajętych terenach i tak dalej. Utworzono wówczas cztery grupy od A do D, które składały się z szesnastu komand i grup i to właśnie te jednostki były głównymi wykonawcami poleceń. Najwyższym dowódcą był Himmler, czyli Einsatzgruppen podlegały S S. I tu należy wspomnieć, że kiedy ruszyła inwazja na Związek Radziecki, Wehrmacht oddał S S niezależną władzę nad cywilami na zajętych terenach, tym samym stając się współodpowiedzialnym za zbrodnie. Do pierwszych pogromów doszło w pierwszych dniach realizacji operacji Barbarossa. W Kownie zakatowano wielu Żydów. Sprawcami byli Litwini, którzy twierdzili, że biorą odwet za wydawanie Rosjanom Litwinów czy zamykanie ich w więzieniach. Żołnierze niemieccy przyprowadzali na plac kolejnych Żydów na śmierć. Pogromy, ten i kolejne, miały wyglądać na spontaniczne akcje miejscowej ludności. Była to typowa technika działania Einsatzgruppen. Wykorzystać miejscowe konflikty i niesnaski, spotęgować je, napuścić mieszkańców na Żydów. Wykorzystywano zadawnione urazy, antysemityzm, osobistą wrogość czy złudną nadzieję na niepodległość.
Zagrał jeszcze jeden czynnik. Niemcy utrzymywali, że wszyscy funkcjonariusze N K W D i Partii Komunistycznej to Żydzi. Niedługo przed wkroczeniem Niemców na Litwę Sowieci deportowali w głąb Związku Radzieckiego kilkadziesiąt tysięcy osób. Miejscowi nacjonaliści uwierzyli, że odpowiedzialność za te wywózki ponoszą Żydzi. Po kilkunastu dniach od rozpoczęcia operacji Barbarossa Einsatzgruppen przejęły kierownictwo nad egzekucjami i zgodnie z nowym rozkazem na śmierć zostali skazani praktycznie wszyscy żydowscy mężczyźni w wieku poborowym. Zaczęto też ukrywać miejsca straceń, czyli już nie place czy ulice w miastach, tylko lasy i odludzia. Tak na przykład było w Ponarach niedaleko Wilna. W lipcu tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku w dołach kopanych jeszcze na polecenie władz radzieckich zastrzelono kilkaset Żydów. Kilka tygodni później, w odpowiedzi na jeden z rozkazów Stalina, podjęto decyzję, by mordować wszystkich Żydów podejrzewanych o związki z bolszewikami, a także kobiety i dzieci, by nie miał się kto mścić. Wyjątek stanowiły osoby niezbędne do pracy. Już w pierwszych tygodniach ludobójstwa przełożeni w S S zauważyli, że taka forma egzekucji bardzo oddziałuje na psychikę żołnierzy. Zaczęto szukać sposobu, by ograniczyć ten negatywny wpływ. Obawiano się, że z czasem do Niemiec wrócą setki skrzywionych psychicznie ludzi, którzy w świecie nazistowskim będą bezużyteczni. Żołnierze niekiedy protestowali przeciwko takim poleceniom, ale ostatecznie takie wykonywali, czemu sprzyjała indoktrynacja, w jakiej byli przez długi czas poddawani. Świadkiem jednego z mordów w Mińsku był Himmler i bardzo źle na ten widok zareagował. To właśnie ten moment zadecydował o konieczności zmiany sposobu mordowania. Arthur Nebe, dowódca Kripo i Einsatzgruppe B, zaczął używać materiałów wybuchowych i tlenku węgla. Czysty gaz był zbyt drogi, więc Nebe optował za używaniem spalin. Chciał szerzej używać ciężarówek przerobionych na mobilne komory gazowe. Z szukaniem nowych metod łączył się czasowo koniec gazowania w ramach akcji T cztery. Akcja była, tak jak powiedziałem, kontynuowana, ale przy użyciu innych środków. Himmler postanowił wykorzystać doświadczenie lekarzy zabijających gazem. W tym miejscu przerwę. Następna część to już będzie faktycznie zagłada. Omówimy sobie całą zagładę od roku czterdziestego pierwszego. Jeśli chcecie pomóc w rozwoju kanału, w innych filmach mówiłem, jak należy to zrobić. Tutaj mi trochę nie wypada tego przypominać. Także jeśli macie jakieś pytania, wiecie jak mnie znaleźć. Do usłyszenia. Cześć.